Baronski, kanał OnlyGames kropka p l, witajcie w kolejnym materiale. Tym razem mam dla Was test Pro Controllera do Nintendo Switch, którym wprawdzie jest zainteresowanych wielu graczy, ale też sporo wstrzymuje się, widząc wysoką, praktycznie zaporową cenę, bo przecież pamiętajmy, że kontroler jest droższy niż joypady do P S cztery czy Xboxa One. No i w tym materiale postaram się Wam odpowiedzieć na pytanie, czy jego jakość uzasadnia cenę. Zapraszam do recenzji. Nintendo Switch Pro Controller wystartował w sugerowanej cenie około siedemdziesięciu dolarów, co u nas oznaczało około dwieście osiemdziesiąt złotych. Przez ostatnie miesiące cena wprawdzie trochę spadła, natomiast dalej trzeba wyłożyć w przybliżeniu około dwieście pięćdziesiąt złotych, żeby kupić nówkę. No i wielu użytkowników Switcha taka cena odstrasza. Jak jednak postaram się Was zaraz przekonać, warto wysupłać nieco grosza, bo poważne tytuły na tym bardzo zyskują. Joy-Con Grip, z którym styka się każdy świeżo upieczony posiadacz Switcha, to tak naprawdę pewien kompromis i po wielu godzinach gry przekona się o tym właściwie każdy. Nie jest to najbardziej ergonomiczne rozwiązanie. Dwa Joy-Cony wpięte do podstawki kontrolera powodują, że przesuwanie palców między przyciskami funkcyjnymi a gałkami jest średnio wygodne. Pro Controller bardzo przypomina tymczasem pada od Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Również świetnie leży w dłoni, a przy tym przemieszczanie się palcami po konkretnych strefach jest dużo wygodniejsze niż męczenie się z gripem. Pod względem ergonomii nie ma się tutaj właściwie do czego przyczepić. Pada trzyma się bardzo wygodnie, gałki reagują jak należy, rączki do trzymania kontrolera wykonane są z fajnego antypoślizgowego materiału, a podstawowe przyciski, czyli A, B, X, Y są większe niż w przypadku Joy-Conów i przyjemnie klikają. Dostaliśmy też klasycznego D-pada po lewej stronie, co jest bardzo ważne zważywszy na fakt, że w pierwszej wersji Switcha klasycznego krzyżaka w ogóle nie ma. W wersji Lite co prawda już go dostaliśmy, ale oczywiste jest to, że korzystanie z klasycznego kontrolera jest na dłuższą metę znacznie mniej męczące niż trzymanie całej konsoli. No i warto dodać na koniec, że omawiany tu pad ma też wbudowany czytnik N F C, więc można skorzystać z Amiibo bez konieczności sięgania po Switcha z Joy-Conami. Wielkim plusem Pro Controllera, oprócz wspomnianej ergonomii i wygody użytkowania, jest też żywotność wbudowanej baterii. Według oficjalnych danych jest ona w stanie wytrzymać do czterdziestu godzin grania i rzeczywiście jest to wynik zbliżony do prawdziwego. Moje testy wykazały, że kontroler wyciągnął ponad trzydzieści godzin grania w tak wymagające i intensywne tytuły jak Zelda, Mario Odyssey czy Donkey Kong Country Tropical Freeze. To znakomity wynik, biorąc pod uwagę, że Dual Shock cztery czy pad od Xboxa One są w stanie pociągnąć zaledwie około siedem osiem godzin, no i trzeba je później naładować.
Jedyne, do czego można się tu mocniej przyczepić, to spusty, a raczej ich brak w Pro Controllerze. Przyciski Z R i Z L nie reagują na siłę nacisku, działają jak zwykłe cyfrowe przyciski, a nie analogowe, co jest trochę dziwne w obecnych czasach. Co prawda w Joy-Conach jest to wykonane dokładnie tak samo, ale tak czy siak Nintendo samo ogranicza sobie możliwości. Oczywiste jest to, że kilka gatunków gier, a zwłaszcza wyścigi, korzysta na innych konsolach z analogowych spustów, ale pomyślcie chociażby o potencjalnej możliwości wrzucenia do sklepu Nintendo gier z GameCube'a. Swego czasu dużo spekulowało się na temat takiej możliwości i mimo że obecnie temat przycichł, to przecież masa tytułów ze słynnej kostki korzystała z analogowych triggerów flagowego pada, a zatem chcąc je przenieść na Switcha, deweloperzy musieliby modyfikować kod pod obsługę kontrolerów, które takowych spustów nie posiadają. Druga sprawa to wibracje, które są mniej intensywne niż w oryginalnych Joy-Conach. Nie jest to co prawda dla mnie minus, ale wypada to odnotować. No i ta wspomniana cena nie kułaby tak w oczy, gdyby była o te dziesięć dolarów niższa. Nie zmienia to jednak faktu, że Pro Controller to kawałek świetnego sprzętu, którego zakup powinien rozważyć każdy użytkownik Switcha. Jest drogi, to fakt, ale pod względem ergonomii spokojnie może rywalizować z urządzeniami konkurencji, a żywotność baterii zjada na śniadanie DualShocka i pada od Xboxa One. Ja muszę przyznać, że od momentu zakupu Pro Controllera gram właściwie zawsze na nim, przynajmniej w tytuły wybitnie singleplayerowe. Tak jest po prostu wygodniej, więc jeśli nie jesteście niedzielnymi graczami, powinniście poważnie rozważyć zakup. Na koniec odpowiem na pytanie zadane na początku recenzji. Czy jakość Pro Controllera uzasadnia jego cenę? Moim zdaniem tak. Ja dostałem to, czego oczekiwałem. Świetnego pada idealnie leżącego w dłoniach, którego ładować trzeba cztery razy rzadziej niż kontrolery konkurencyjnych konsol. Szkoda tylko, że Nintendo po raz kolejny musi w tak jaskrawy sposób pokazywać, że chce dobrze zarabiać na wszystkim, nie tylko na oprogramowaniu.